Witam w relacji ze Starfestu. Dzisiejsza relacja będzie wyglądała nieco inaczej niż te, które nakręcałem w poprzednich latach, ponieważ w poprzednich latach pokazywałem wszystko, gdzie co jest i myślę, że jeśli ktoś jest zainteresowany tym, jak wygląda obiekt, właśnie gdzie się znajduje jaka sala, to odsyłam po prostu do poprzednich relacji. W tej relacji skupię się bardziej na tym, jak ja się bawię, jak ja to odczuwam w swoich jakichś własnych przeżyciach. Jak widzicie, tutaj mamy ziomeczków z 3K6, bo zaraz będzie zmiana koszulki i będziemy prowadzić pokazy. Tata dzisiaj prowadzi Fallouta, ja prowadzę Star Trek Away Missions, jutro tata będzie też prowadził Legion. Ja niestety w sobotę będę troszkę później na Starfestie, bo pracuję. Chwilę mi się dłużej zejdzie w tej pracy. No i mamy piątek, dzień pierwszy, pokażę Wam, jak wygląda Games Room. Na razie są pustki, ale to dlatego, że konwent się dopiero zaczyna. Przejdę się też po stoiskach, mam trochę znajomych, trzeba będzie, wiadomo, dwa słowa zamienić, porozmawiać. Standardowo też połapiemy cosplayerów, to się nie zmienia, będę szukał ludzi. A jeśli ktoś z Was, którzy wystąpiliście w tym filmie, to ogląda, no to Was pozdrawiam i znajdźcie siebie i napiszcie, w której minucie filmu wystąpiliście. No, ja już przebrany, jak widzicie. Jestem w koszulce, gotowy na prowadzenie pokazów, jeszcze tylko rozłożyć grę i w sumie czekać na pojawienie się ludzi, a potem będzie znowu <laughs> zmiana koszulki, bo mam jeszcze dzisiaj o 21 prelekcję na temat gry Dead by Daylight. Będzie to porównanie wersji komputerowej do wersji planszowej, o tym, jak świetnie moim zdaniem autorzy przełożyli właśnie te dwie wersje, ponieważ komputerową kochałem, naprawdę uwielbiałem w to grać. Do pewnego momentu kupowałem wszystkie dodatki, jak wychodziły, a wersję planszową mam wszystkie dodatki, które są aktualnie w języku polskim, plus ten zestaw taki z dodatkowymi elementami. Może, kto wie, może kiedyś jeszcze tą prelekcję gdzieś pokażę, jeśli będą zainteresowani ludzie, a nie mieliście okazji, żeby usłyszeć mnie, jak o tym opowiadam właśnie na tym konwencie, bo też nie jest to pierwszy raz, kiedy o nim w ogóle mówię, to o tej grze, o tych grach można powiedzieć i mam tą prelekcję, to będzie mój już trzeci raz, tak jak o tym będę opowiadał, także jakieś tam doświadczenie już jest, wiem, co chcę powiedzieć i myślę, że wychodzi to całkiem ciekawie.
Powiem wam, że ten piątek jest niezwykle <laughs> intensywny. Aby przyjechaliśmy, pokazy, potem kręcenie filmów, kręcenie też filmów tutaj nie tylko na kanał, <laughs> ale na jeszcze inne wydarzenie. I miałem mało czasu, żeby właśnie tak coś więcej pozwiedzać, porozmawiać. Ja tutaj jeszcze i tak łapałem gdzieś znajomych, tu, tam. Trzeba było <laughs> dwa słowa zamienić, zaraz mam te prelekcje. I gardło mi no siada, ale jakoś to będzie. Mam nadzieję, że jutro, mimo tego, że też będę dopiero około 16, bo no życie, tak, czasu mało, to uda się trochę więcej właśnie czasu spędzić na takich rozmowach, pójść na jakieś prelekcje i dokręcić może dwa słowa od siebie, jak ja się z tym czuję, jak ja to widzę, bo na razie to jestem mega zalatany, zapracowany i jeszcze może tego nie czuję, <laughs> tego klimatu, bo mówię, dużo się dzieje, ale myślę, że tak patrząc na to, że cosplayerów jest całkiem dużo, całkiem sporo, to uda się właśnie jeszcze fajnych ludzi połapać, z nimi wymienić właśnie dwa zdania, spytać, jak tam im się podoba konwent, może uda mi się kogoś jeszcze nagrać, spytać, no ale to już zobaczymy, bo ktoś musi być, że tak powiem, odważniejszy, żeby się wypowiedzieć, nie? Jestem już po prelekcji, było naprawdę dużo osób, nie spodziewałem się, że aż tyle osób przyjdzie, także fajnie, temat siadł. Mogliśmy też sobie trochę podyskutować przy okazji na temat tego, w jakim stanie jest aktualnie wersja komputerowa i też mogłem dzięki temu odświeżyć trochę swoją wiedzę, dowiedziałem się niektórych ciekawych rzeczy. Natomiast no, myślę, że wyszło naprawdę dobrze, fajnie wyszła ta prelekcja i no, jestem z niej zadowolony. I dziękuję wszystkim, którzy przyszli, którzy posłuchali, którzy też ze mną spędzili ten czas. Myślę, że było całkiem ciekawie, mam taką nadzieję. <laughs> Także no, pozdrawiam, jeśli ktoś z słuchaczy to teraz ogląda. Będzie mi miło, jeśli zostawicie jakiś komentarz, żeby wiedzieć, że tu jesteście. Także dzięki. I kończymy pierwszy dzień, kończymy piątek. Jakoś bardzo dużo materiału z piątku nie mam, ale mówię, byłem zajęty. Mam nadzieję, że jutro będzie <laughs> lepiej pod tym względem, ale też czasu nie będę miał jakoś niesamowicie dużo, więc zobaczymy, jak to pójdzie.
No i moja już tradycja na konwencie, czyli kupienie sobie muffinki, babeczki z Ociacho. Uwielbiam je. I powiem tak, lata mijają, a cena się nie zmienia i dalej są niesamowicie dobre. A tutaj już sobota i tak jak zapowiadałem, będzie mnóstwo ludzi, więc cały Games Room jest w zasadzie zajęty. Kończy się konkurs cosplay, nie wiem, czy mnie dobrze słychać, bo jestem dosyć blisko sceny. Obejrzałem sobie większość występów i całkiem sympatycznie było. Co prawda ja już od lat mam wrażenie, że występy są powiedzmy nieco bardziej monotematyczne, czyli dużo właśnie tańca, odgrywania scenek, ale było też kilka perełek, które mnie pozytywnie zaskoczyły i było dosyć zabawne, także myślę, że był to dobrze wykorzystany czas. Sobota się kończy, połapałem dzisiaj sporo cosplayerów, porobiłem troszkę nagrań, zjadłem pyszne muffinki i powiem, że jestem <laughs> niesamowicie zmęczony. Ale no, jeszcze będzie ten dzień trzeci. Zaszła też taka mała rzecz, mała komplikacja, o której nie będę w tym filmie wspominał. Natomiast jak pojawił się wspierający, bo jest już taka możliwość, zachęcam do zajrzenia do opisu, to dla nich pojawi się, myślę, dodatkowy materiał, już taki postarfestowy, na którym parę słów jeszcze, myślę, od siebie mogę powiedzieć, ale to będzie już taki materiał stricte dla osób, które zdecydowały się wesprzeć ten kanał. Także jeśli jesteście zainteresowani tym, co jeszcze mam do powiedzenia, to no, zachęcam, <laughs> zachęcam i jakieś takie dodatkowe smaczki będą dla Was, nie?
Jestem już w niedzielę na konwencie, trzeci dzień, głos mi <laughs> wysiada totalnie, ale słuchajcie, poratowałem się, kupiłem bubble tea. Tutaj się nie mylę, Molekula przez C pisane, tak się chyba nazywa firma, mam nadzieję, że dobrze powiedziałem. Muszę przyznać, że naprawdę świetne to bubble tea. Bardzo dobre i ratuje moje gardło, także udany zakup. I trzeci dzień, przejdę się po Games Roomie, zobaczymy, czy są jeszcze jacyś ludzie. Na coś na pewno, ale zobaczymy jak dużo. I troszkę zabalowałem, w takim sensie, że do 1:30 byłem w Games Roomie, także dzisiaj umieram, ale w dobrym towarzystwie. Także pozdrowienia dla dziewczyn z mojego stoku. Fajnie, fajnie się z wami bawiłem, było śmiesznie. Zasypianie po drugiej rano to jest to, tak, to jest klimat konwentowy zdecydowanie. No i czy mogę jeszcze dzisiaj zrobić, tak poza tym, że tam, może jeszcze połapię jakichś cosplayerów na ostatni moment, jeśli będę miał siłę i oni będą mieć siłę, żeby wystąpić. Nagramy sobie jakieś krótkie podsumowanie konwentu. I tak to, moi drodzy, wygląda. Dzisiaj też nie w koszulce kanałowej, mam ją pod spodem, ale dzisiaj w mojej ulubionej bluzie, którą dostałem od mojej ekipy jeszcze z czasów technikum. Także serdeczne pozdrowienia dla Was, chłopaki, i podziękowania, bo to jest moja ulubiona bluza teraz. Games Room w niedzielę. Powiem wam, że jest więcej osób niż się spodziewałem w Games Roomie. Są oczywiście wolne stoliki, ale naprawdę dużo graczy się zebrało dzisiaj. Jak widzicie na załączonym obrazie. Stanowisko gamingowe też, można powiedzieć, oblegane. Znajdą się jeszcze wolne komputery, ale mamy sporo zajętych miejsc.
Konwent dobiega końca, ludzie się już zwijają, opuszczają halę C, wystawcy również się zwijają. Parę słów podsumowania. No to ja mogę powiedzieć tak, parę słów od siebie. Dobrze spędziłem czas. Miło było porozmawiać z różnymi znajomymi, z którymi widzę się głównie właśnie na konwentach. To było bardzo fajne. Doświadczenie w prowadzeniu prelekcji jakieś już posiadam, ale na takim konwencie, można powiedzieć, jak starfest, czyli takim większym, to był dla mnie pierwszy raz. No tak, pierwszy raz na takim większym. Przyszło bardzo dużo osób i jestem mega zadowolony z tego, jak to wyszło. Mam nadzieję, że również moi uczestnicy tej prelekcji byli zadowoleni. Nie miałem czasu za dużo pograć, poza tym, że z dziewczynami właśnie spędziłem trochę czasu w Games Roomie. Za to też serdecznie dziękuję, naprawdę to był super czas i mimo tego, że dzisiaj padam, jak może być po mnie no, widać i słychać, to no, jakby nie zmieniłbym <laughs> decyzji i to było bardzo, bardzo miłe. Cieszę się, że też spotkałem różnych cosplayerów, że udało się ponagrywać, też pogadać, mieć parę słów z wystawcami również, jak tam się <laughs> trzymają, jak tam poszło. Było parę niedociągnięć, jeśli chodzi o konkurs cosplay. O tym więcej myślę, że dla wspierających powiem, jak i o jeszcze niektórych moich przemyśleniach. No tak, no to zjadłem dobre muffinki, <laughs> dobre te truskawki w czekoladzie, wypiłem dobre bubble tea, także humor gituwa można powiedzieć i na resztę niedzieli gdzieś tam energii będzie, myślę, <laughs> nieco więcej. Jeszcze sobie jakieś jedzenie ogarnę obiadowe i wtedy już w ogóle będzie super. Także myślę, że w tej relacji to jest wszystko ode mnie. Wyjątkowo relacja wyglądała inaczej, tak jak wspominałem na początku filmu, jeśli ktoś jest zainteresowany tym, gdzie co się znajduje na konwencie, to odsyłam do relacji z poprzednich lat. Jeśli chodzi o ułożenie sali, hali, wszystkiego tutaj, to chyba się to nic nie zmieniło w stosunku do poprzedniego roku, także możecie sobie tam zerknąć. A tutaj troszeczkę właśnie od siebie, jak ja się bawiłem, co robiłem. Wiem też, że kolega wygrał jakąś grę w turnieju Games Roomie, także gratulacje dla ciebie, Adam. Tato sobie coś tam też pograł ze znajomymi, więc byli też znajomi do grania. <laughs> Byli znajomi do grania, znajomi do chodzenia, do rozmów, do wszystkiego, także <laughs> no, mówię, no, nie nudziłem się, jestem bardzo zmęczony, bo dużo nagrywałem, dużo chodziłem, dużo rozmów, także baterie społeczne teraz trzeba naładować i przygotować się na jakiś kolejny konwent, na którym się pojawię i również relację będę z niego kręcił. Także w tym filmie to już jest wszystko. Zachęcam do tego, żeby zerknąć do opisu. Tam są linki do social mediów cosplayerów, którzy się pojawili, którzy zechcieli również się swoimi social mediami podzielić, do moich social mediów, do tego, żeby zostać wspierającym. Jeśli ktoś chce, no to również zachęcam i zapraszam, żeby gdzieś tam mnie wesprzeć w tym tworzeniu materiałów.
No i jeśli film się podobał, to zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji na kanale, odwiedzenia fanpage'a na Facebooku i Instagrama. Wszystkie linki w opisie. Dzięki i cześć.